Cześć, witam Was na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj chodzik, który wygląda jak wózek dla lalek, przeznaczony dla dzieci od dziewiątego miesiąca życia. Jeździk jest bardzo stabilny. Jak widzicie, ma on cztery koła, na których się, e, trzyma. No i mamy tutaj specjalną rączkę, za którą nasze dzieci mogą pchać ten jeździk. Z tyłu mamy jedną półeczkę, no i można tutaj, e, postawić wszystko, co, e, by się chciało, żeby dziecko miało wszystkie swoje ulubione przedmioty pod ręką. A z przodu nasz chodzik jest, e, równie atrakcyjny. Mamy tutaj siedzenie dla lalek. E, jest ono dosyć duże, więc podejrzewam, że każda lalka się tutaj bez problemu zmieści w kolorze jasnego różu. Dodatkowo mamy tutaj również żółtą półkę z czymś podobnym do książeczki. Możemy przekładać stronę. No a po bokach również mamy dwie zabawki. Jest to zielony piesek i niebieski kotek. Z przodu mamy jeszcze bębenek z kuleczkami. Do chodzika dołączony jest miś na sprężynie. Kiedy go włączymy, usłyszymy przyjemną melodię. Mając taki chodzik, jestem pewna, że każde dziecko będzie zachęcone do stawiania pierwszych kroków. A mamy, mamy nie, nie tylko tutaj wózek na lalki, ale także, e, kilka innych ciekawych akcesoriów, a także grającego misia. Wydaje mi się, że jest to wystarczająca zachęta, żeby każdy maluch nauczył się chodzić. Chodzik od firmy Fisher-Price to doskonała zabawka, y, która pomoże Waszym maluchom stawiać pierwsze kroki. To, że jest on zrobiony w formie wózka, oczywiście zachęca dzieci do wożenia swoich lalek, a przez to stawiania pierwszych kroków. Jeżeli chcielibyście mieć ten zestaw, zapraszam Was do naszego sklepu na megadyskont kropka p l.